Polskie Linie Kolejowe w trybie ciągłym uruchamiają nowe postępowania na dokumentacje projektowe w zależności od tego, co mamy zapisane w programach inwestycyjnych. Na ten moment w trakcie postępowania przetargowego jest dwanaście postępowań. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty planujemy jeszcze uruchomienie około jedenastu postępowań na dokumentację przedprojektową lub dokumentację projektową. Na ten moment wykonawcy dokumentacji przy-, pracują nad około stoma projektami o łącznej wartości półtorej miliarda złotych. Uważam, że na dziś rynek ma co robić. Rynek będzie realizował dokumentację przedprojektową i projektową przez najbliższe lata. Uważam, że pod względem programów, które w tej chwili realizujemy, dokumentacja projektowa będzie wystarczająca. Jesteśmy w trakcie planowania prac inwestycyjnych na nową perspektywę i w związku z tym będziemy wykonywać analizy, w jakim zakresie dokumentacja projektowa zrealizowana teraz pozwoli zaspokoić potrzeby na kolejne lata. W ubiegłym roku rozpoczęliśmy dyskusję o błędach w dokumentacji projektowej. Stwierdziliśmy na wielu projektach, że dokumentacja projektowa uniemożliwiła wykorzystanie pełnych zdolności pod względem eksploatacyjnym, a także mogła powodować koszt związany z całym cyklem życia infrastruktury. Te błędy zostały w odpowiednim czasie znalezione i skorygowane, natomiast zależy nam na dobrej współpracy z wykonawcami, aby tego typu błędów unikać, aby mieć dobre wytyczne dla wykonawców, ale też mieć korzyści z wysokich kwalifikacji i kompetencji wykonawców, po to, aby uzyskiwać infrastrukturę, która jest efektywna dla P L K i dla naszych przewoźników. Polskie Linie Kolejowe starają się wdrażać cyfryzację. Jesteśmy bardzo dużą organizacją zatrudniającą trzydzieści sześć tysięcy pracowników, realizującą programy inwestycyjne o wartości kilkunastu miliardów złotych rocznie. Jeśli chodzi o dokumentację projektową, od kilku miesięcy pracujemy nad wdrożeniem standardów B I M. Zdajemy sobie sprawę, jak istotne standardy B I M są z punktu widzenia, y, całości dokumentacji, jej kompletności, pracy całego zespołu. Wszystkie nowe projekty, które będziemy inicjować od września tego roku, chcemy, żeby były już przygotowywane w standardzie B I M.